Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale prorowery kropka p l. Mieliśmy niedawno odcinek dotyczący w ogóle rozróżnieniu kwestii rowerów M T B, czyli jakie rowery M T B czym się charakteryzują. O tym niedawno sobie opowiedzieliśmy i bardzo często też powstawały pytania w związku z tym, tak naprawdę w ogóle o pojęcia i o terminologię pojawiały się pytania dotyczące, czym są rowery hardtail, czym full suspension i czym się tak naprawdę charakteryzują. A więc dzisiaj postaramy sobie porównać te dwa rozwiązania, które możemy znaleźć na rynku rowerowym. Hardtail versus full suspension. Zdefiniujemy sobie te oba pojęcia na podstawie jednej z marek, które znajdziemy w naszym sklepie. Zobaczymy sobie przykłady tego typu rowerów, a na końcu oczywiście powiemy sobie o plusach rozwiązania typu H T czy F S. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Ok, w pierwszej kolejności no, wyjaśnijmy sobie te dwa pojęcia. Hardtail, skrótem piszemy H T i bardzo często spotykamy się właśnie z określeniem także full suspension albo w skrócie F S, rowery typu H T i rowery typu F S. Kwestia tak naprawdę przy-, dotyczy tego, co znajdziemy z tyłu roweru, czy będziemy mieli po prostu na sztywno, czy znajdziemy w rowerze tylny amortyzator. Z nazwy nawet hardtail, czyli sztywny ogon, mm, sztywny tył, możemy tak to w taki sposób przetłumaczyć. A oczywiście podpowie nam, że to jest, e, są to rowery, które nie mają z tyłu amortyzatora, po prostu, e, rura podsiodłowa z główną rurą razem jest zespawana najczęściej także z tylnymi widełkami, e, trójkąta. E, jeżeli chodzi o rowery F S, czyli full suspension, sama nazwa wskazuje, że są to rowery w pełni zawieszone, full no to full, e, suspension to znaczy zawieszenie, e, amortyzacja, e, bardzo często tak jest określana w języku angielskim. E, bardzo też często te rowery są właśnie potocznie nazywane także fullami. Kupuję fulla albo kupuję sztywniaka. Em, tak to bardzo często też jest, e, w nomenklaturze ro-, rowery poruszane w ten sposób. No i oczywiście są to rowery, które z tyłu mają amortyzator, to znaczy, e, tylne koło w przeciwieństwie do rowerów H T, e, ma jakiś tam zakres ruchu, który ma sprawić, że będziemy mniej doświadczali, em, tego, co dzieje się pod kołem, szczególnie na jakichś nierównościach, wybojach, kamieniach, korzeniach, żebyśmy po prostu mniej czuli. Najczęściej, e, tylne widełki trójkąta są połączone, e, z resztą roweru wahaczem, no i bezpośrednio one opierają się na amortyzatorze. E, Tak z grubsza wygląda koncept. Mamy bardzo wiele rodzajów tego typu zawieszeń, jednozawiasowe, czterozawiasowe i tak naprawdę każdy producent z racji tego, że część też rozwiązań jest opatentowanych, stara się no, wymyśleć swoje własne, nietypowe, rewolucyjne rozwiązanie, które sprawi, że właśnie te rowery będą jak najbardziej spełniały swoją funkcję, czyli będą tłumiły drgania w trakcie wszelkiej maści zjazdów i trudnym, w trudnym terenie będą po prostu pracowały bardzo dobrze, ale także te zawieszenia zwykle i producenci starają się, żeby no, usunąć tak naprawdę to, co minusy, które są związane z tym typem zawieszenia. No tutaj na przykład będziemy mieli podczas podjazdów straty energetyczne w trakcie na przykład pedałowania chociażby, tak? Czego nie znajdziemy w rowerach hardtail. Oczywiście do plusów, do minusów obu tych rozwiązań już bardzo konkretnie za chwileczkę przejdziemy. Na razie zerknijmy sobie w to, co ma do zaproponowania właśnie Orbea pod tym kątem, z racji tego, że marka ma bardzo szeroki zakres rowerów w swojej ofercie, szczególnie właśnie także rowerów górskich. No i tak naprawdę zobaczymy, że prawie to będzie się tyczyło każdego modelu, ale zarówno jeżeli chodzi o wszystkie dyscypliny kolarstwa i wszystkie typy rowerów w kolarstwie górskim, znajdziemy odpowiedniki właśnie sztywne i zawieszone. I tak też, jeżeli chodzi o rowery górskie, zobaczmy, że właśnie mamy takie tutaj trzy główne kategorie. Sporta sobie pozostawimy, zwykle te tańsze maszyny są hardtailami z racji tego, że no nie mamy tylnego zawieszenia, zwykle są tańsze. Te modele rowery M T B Intro zwykle właśnie mają sztywny tył. Ale zobaczmy, że właśnie Alma, którą gościliśmy nawet niedawno na kanale, jest to rower do cross country i jest to rower typu hardtail, bo mamy, nie mamy z tyłu właśnie amortyzatora. I także będziemy mieli model O I Z, O I Z, O I Z, O I Z, jakoś tak się to czyta. Też to jest model cross country, ale zauważmy, że właśnie mamy tutaj, nie zniknij mi, nie zniknij mi, ok, znika mi. Widzimy, że mamy właśnie te modele właśnie z tyłu, mamy zawieszenie, mamy amortyzator i mamy właśnie linkage, czyli inaczej wahacz, który łączy się właśnie z tylnymi widełkami, które właśnie są no właśnie zawiasem, na zawiasie. Mamy kilka miejsc, kilka punktów obrotu, gdzie właśnie ten rower będzie sobie najzwyczajniej w świecie pracował. To samo tyczy się roweru trailowego. Zobaczmy, że mamy Laufey, model, który ma już troszkę większy skok.
Jest do cięższych zastosowań ogólnie rzecz biorąc, ale amortyzacji z tyłu, jak widać, nie widzimy. No i oczywiście mamy model Occam, który będzie już właśnie rowerem zawieszonym. Wyjątkiem, jeżeli chodzi o tego typu dublety rowerów, będzie tutaj model Ralon. On nie będzie miał odpowiednika swojego w sztywnej wersji. Jest to oczywiście model do enduro, do najcieńszych zastosowań. I bardzo często producenci właśnie zostawiają modele te właśnie najcieńsze, do najcięższych zastosowań, zwykle bez odpowiednika sztywnego, co już pokazuje nam, że te rowery w pełni zawieszone będą o wiele lepiej sprawdzały się w trudniejszych warunkach. Oczywiście są producenci, którzy wychodzą troszkę naprzeciw rowerom do enduro, ciężkiego enduro, wychodzą właśnie na, z opcją właśnie roweru sztywnego, roweru, który będzie odrobinę tańszą propozycją do uprawiania właśnie ciężkiej, bardzo ciężkiej jazdy. No ale oczywiście te rowery będą w jakiś sposób niższą. Nawet są, widziałem kiedyś, był swego czasu taki nawet model roweru, gdzie był sztywny i geometria była dostosowana do widelców dwupółkowych dwieście milimetrów skoku do D H, bardzo ciężkiego D H. Były takie maszyny. Teraz przychodzi mi jedna firma, która na myśl, która robi sztywniaki właśnie do bardzo ciężkiego enduro na plusowych kołach. Okej, dobra, takich firm jest więcej, ale e, najczęściej właśnie te modele do cięższych zastosowań są już w pełni zawieszone. E, I tak to właśnie możemy tutaj zobaczyć bardzo szybko, jeżeli chodzi o e, producenta e, ORBEA. Ok, zobaczyliśmy sobie na przy konkretnych przykładach konkretne rowery, czym się różnią i na jakiej zasadzie to wszystko funkcjonuje. Te modele hardtail i full suspension są zwykle podobne do siebie geometrycznie i podobne w zastosowaniu, aczkolwiek właśnie te tylne zawieszenie będzie bardzo wiele zmieniało w tym, jak te rowery pracują, jak się je, na nich jedzie, jak się na nich czuje. I najpierw porozmawiamy sobie o plusach rozwiązania typu hardtail. Z racji tego, że no bliższa ciału koszula, te rozwiązanie częściej znajdziemy na trasach, na drogach, też w sklepach. Największą zaletą rowerów typu hardtail, jak sama nazwa wskaże, to to, że są po prostu sztywne. I mówimy tutaj nie tylko o sztywności bocznej, z racji tego, że no wszystko mamy tutaj ze sobą zespawane. Gdyby był amortyzator, prawda, no to na tych wszystkich łożyskach, czasami ślizgach, są producenci, którzy na ślizgach robią amortyzację i zawieszenie. No wiadomo, że to wszystko jest jakąś tam konstrukcją, gdzie nawet jak dokręcimy wszystko bardzo dokładnie i tak dalej, Są, to są elementy ruchome, tam będą jakieś luzy, a więc boczne przeciążenia się oczywiście będą zdarzały, mniej przy czterozawiasowych rozwiązaniach, więcej przy jednozawiasówce z racji tego, że tych pod, punktów podporu zawieszenia oczywiście będzie mniej, a więc największym plusem rowerów typu hardtail są to, że są sztywne właśnie jeżeli chodzi o przeciążenia boczne, ale także ma to wpływ oczywiście w jeździe. Największym plusem jest to, że te rowery nie pompują na podjazdach. Jedynym elementem tutaj ruchomym, który będziemy mieli, który w dużym stopniu by nam zmienił odczucie zjazdu, jest oczywiście przedni amortyzator, możemy go zablokować, tam zawsze odrobinę tych strat będzie. To jest największa cecha rowerów hardtail. Kiedy pedałujemy, kiedy jedziemy, najzwyczajniej w świecie te waty, które generujemy w naszych nogach, bezpośrednio trafiają na napęd, gdzieś tam nam się nie pompuje zawieszenie i najzwyczajniej w świecie jesteśmy bardziej efektywni na rowerze, mniej się oczywiście także męczymy, bo nie mamy podjazd kilkunasto, kilkudziesięciometrowy. Wiadomo, że na takim mniej pompującym zawieszeniu, sztywnym zawieszeniu, e, sztywnym rozwiązaniu, nie zawieszeniu, zajedziemy oczywiście szybciej, mniej się męcząc, bo to, co wygenerowaliśmy w naszych nogach, trafi bezpośrednio na podłoże. Więc to jest pierwsza e, główna cecha tak naprawdę i plus e, rozwiązań typu hardtail. Drugą kwestią jest fakt, że są to rowery, w porównaniu oczywiście do rowerów, do modeli zawieszonych w swojej klasie. Są to rowery oczywiście zdecydowanie lżejsze. Amortyzator nie może zostać wykonany z ultralekkich materiałów z racji tego, że no tam mamy ciśnienie, olbrzymie ciśnienie. Ja aktualnie w Daggerze, którego polecam obejrzeć serdecznie na kanale, jest recenzja. W Daggerze aktualnie mam prawie trzysta P S I, gdzie maksimum jest trzysta dwadzieścia pięć P S I. Tam no, musi być to konkretna konstrukcja, zbita, twarda, nie trzeba patrzeć tutaj na wagę. Oczywiście te amortyzatory do cross country będą robiły wszystko, żeby być jak najlżejsze, ale to i tak dodatkowy element. Zawieszenie to też dodatkowy element, łożyska dodatkowy element i tak dalej. To wszystko sprawia, że rower jest najzwyczajniej w świecie zawieszony cięższy, a rower hardtail no vis-a-vis lżejszy. Trzeci aspekt to aspekt przede wszystkim ekonomiczny. Najzwyczajniej w świecie rowery typu hardtail są tańsze. Jeszcze raz, nie mamy dodatkowej amortyzacji tych wszystkich systemów, dampera, e, lockoutu, reboundu, wszystkiego tego, co jest związane i siedzi w środku, e, amortyzatora, komory olejowej, powietrznej, bla bla bla. Tu wszystko możemy, prawda, e, technologię w wszelkiej maści wpisać związane z zawieszeniem. No i wiadomo, że im bardziej taki zaawansowany amortyzator, tym będzie kosztował on odpowiednio więcej. To też wiąże się z tym, że rowery typu hardtail są tańsze w utrzymaniu potem. E, oczywiście za serwis jednego amortyzatora płacimy mniej niż za serwis dwóch amortyzatorów. Mimo tego, że <laughs> mamy tak naprawdę tylko jedną lagę, jeżeli chodzi o damper, o amortyzator tylny, e, no to cena tylnego amortyzatora z racji, że są to bardzo często jeszcze bardziej skomplikowane konstrukcje w środku, no bo trzeba pomieścić komorę pozytywną, negatywną, no w jednej konstrukcji tak naprawdę, no zwykle Tylny amortyzator potrafi nas wynieść w serwisie o wiele drożej aniżeli przód, aczkolwiek to też nie jest taka jeden do jednego zawsze e, zasada. Więc no tutaj najzwyczajniej w świecie te rowery będą tańsze zarówno w kupnie i tańsze zarówno w utrzymaniu. Nie znajdziemy dobrego roweru, nie wiem, do trzech tysięcy złotych w pełni, oczywiście zawieszonego, najczęściej są to jakieś tam markeciaki i buble najzwyczajniej w świecie, więc odpuściłbym tego typu sobie gdzieś tam rozwiązania. Jak słyszymy, przy omawianiu rowerów typu hardtail, ich plusów, automatycznie wybrzmiewają nam minusy rowerów typu full suspension. Vis-a-vis będzie, kiedy będziemy mu omawiali plusy rozwiązań F S, a wybrzmią nam minusy także związane z, no, z rozwiązaniem typu hardtail. Teraz przejdźmy właśnie do plusów związanych z posiadaniem fulla. Ja osobiście od kiedy jeżdżę w enduro, bardzo rzadko korzystam z tego typu rozwiązania, tak naprawdę tylko w rowerach cross country. No jest to związane oczywiście z tym, że moim ulubionym miejscem do jazdy są góry, cieńszy teren, bike parki i tak dalej, a więc w tego typu terenie, gdzie naprawdę ten teren potrafi być, możemy dostać konkretny łomot na rowerze, rzeczywiście potrzebuję roweru full suspension. To jest największa cecha i po to w ogóle się kupuje rower tego typu, żeby mieć tą z tyłu amortyzację, żeby ta amortyzacja z tyłu nam wybierała wszelkie nierówności, kiedy lecimy w dół, nie wiem, zeskoczymy tylnym kołem, e, prawda, z jakiejś półki, z jakiegoś dropa, żeby nam to wszystko wybrało nie tylko przód, ale i no właśnie zawieszenie, żeby wybrało nam na przykład te uderzenie. Jest to związane oczywiście także z komfortem, nie tylko w trakcie jazdy w dół, ale także na podjazdach, no bo też często się zdarza, że coś tam jest pod tym kołem, e, możemy złapać uślizg na sztywniaku, a tutaj no prawda nam zawiecha najzwyczajniej w świecie także w trakcie podjazdów pochłonie. Oczywiście wolniej dojedziemy na górę, ale zajedziemy bardziej komfortowo. Nasz tyłek aż tak łomotu nie dostanie na podjeździe, z rowerem oczywiście zawieszonym. W rowerze typu hardtail, na przykład gdybyśmy, nie wiem, z, z wysokości stołu albo w ogóle w trakcie jazdy w bike parkach, w górach czy coś zeskoczyli z wyższego jakiegoś korzenia, z jakiejś półki, na przykład na ziemię. No i tu też się będzie ta zasada tyczyła oczywiście każdej przeszkody napotkanej przez tylne koło w rowerze typu hardtail. Pierwszym elementem amortyzacyjnym, poza oponami, gdzie no mamy powietrze i tak dalej, to też jest miękkie. Pierwszym elementem amortyzacyjnym są nasze kostki, nasze kolana, nasze ogólnie stawy. A więc no tutaj najzwyczajniej w świecie i zmęczenie będzie większe w ciężkim terenie i ogólnie rzecz biorąc, no tak, no kostki i kolana otrzymają bardzo, ale to bardzo solidny łomot na rowerze typu hardtail, co też czuć. Miałem okazję przejechać się sztywniakiem do enduro właśnie w bike parku i tak, jeżeli ktoś jest nieprzyzwyczajony, kostki potrafią zaboleć, szczególnie przy jakichś tam lądowań z wysoka. To już troszkę wybrzmiało, ale właśnie drugim plusem rozwiązania typu F S jest oczywiście możliwość jazdy w cięższym terenie. I tutaj na przykład zwykle wybierając rower na przykład do cross country, zawieszony czy hardtail, właśnie to trasa będzie definiowała to, czy zawieszenie, wybierzemy rower zawieszony, czy też nie. Dlatego też no, bardzo często widzimy na przykład zawodników cross country na wszelkiej maści trasach, na wyścigach. Widzimy bardzo wymieszanych zawodników, jeżeli chodzi o oba te rozwiązania, bo zobaczymy zarówno na cięższych trasach zawodników hard, na, na hardtailach i oczywiście na rowerach full suspension. I tutaj tak naprawdę wszystko zależy od preferencji. Jeżeli zawodnik na przykład da radę, ma na tyle dużo skilla, kostki są dobrze zbudowane i kolana i dobrze mogą stanowić o amortyzacji. Tutaj też bardzo dużo skilla oczywiście potrzeba przy jeździe na hardtailu w ciężkim terenie. To zauważymy, że część zawodników właśnie porusza się na hardtailach, ale część, która na przykład postawi na właśnie komfort w trakcie jazdy i na nietracenie tych cennych sekund w trakcie na przykład tych trudniejszych elementów. I jeżeli zawodnik właśnie cross country stwierdzi, że na tych cięższych elementach zaoszczędzi więcej czasu, aniżeli straci na podjeździe przez te dodatkowe zawieszenie, nawet zablokowane, to właśnie tacy zawodnicy decydują się na rowery typu full suspension. I jak zobaczymy, że na danych zawodach trasa jest raczej lżejsza do jazdy, bardzo często zawodnicy decydują się właśnie na rower typu hardtail, jednak jak już pojawiają się jakieś elementy wręcz z single tracków albo z tras zjazdowych na trasie cross country, a takie elementy się coraz częściej pojawiają na zawodach, bardzo wielu zawodników decyduje się na rozwiązanie typu full suspension z racji tego, że właśnie są one dedykowane do cięższego terenu. Stąd też e, mało producentów decyduje się na wypuszczanie właśnie rowerów typu hardtail do jakiejś ciężkiej, ekstremalnej jazdy. Ale w każdym razie jeszcze raz, te rowery otwierają nam furtkę na cięższych trasach i troszkę także więcej wybaczają, kiedy brakuje nam odrobinę w takich warunkach skilla. Trzecim plusem rowerów full suspension będą ich zdolności, możliwości mogą dać takie rowery osobom z problemami zdrowotnymi. Rower cross country nie musi być przeznaczony koniecznie dla jakiegoś tam zawodnika. Możemy zawsze podnieść mostek, e, możemy odrobinę skrócić na przykład rurę podsiodłową w takim rowerze, prawda? E, I taki rower e, będzie idealnie sprawdzał się na przykład w wypadku osoby, która szuka rzeczywiście komfortowego roweru, e, bo na przykład ma jakieś problemy z kręgosłupem, e, czy problemy z szyją, czy z czymś innym, prawda? Tutaj no, wszystko oczywiście zależy też od sytuacji, ale rowery full suspension bardzo często pomagają i w ogóle pozwalają na jakąkolwiek jazdę Osobom właśnie z tego typu problemami zdrowotnymi. No tutaj hardtail potrafi być elementem dyskwalifikującym taką osobę gdzieś tam z jazdy. Tak naprawdę koniec końców dwie rzeczy będą definiowały nam, nawet trzy, czy wybierzemy rower full suspension, czy rower typu hardtail. Pierwszą rzeczą to będzie <laughs> oczywiście budżet, tak? Te rowery typu F S są oczywiście droższe, trzeba troszkę dozbierać, żeby na taki sobie rower pozwolić i potem brać też pod uwagę, że serwis będzie odrobinę droższy. Drugą sprawą jest tak naprawdę teren, w którym jeździmy. Nie ma co pchać się z rowerem full suspension na leśne ścieżki, gdzie nic tak naprawdę łomoczącego nas nie spotka. Tutaj nie ma co najzwyczajniej w świecie przepłacać, rower typu H T sprawdzi się w zupełności. No trzeba też uważać, żeby nie być urabura i rowerem hardtail wbić się na czarne trasy w bike parku. Znam takie osoby, które próbowały, mają na tyle skille, że wyrobią, ale też znam osoby, które bardzo mocno w trudny sposób się nauczyły, że jednak ich rowery cross country, em, sztywne z tyłu nie służą dobrze w bike parkach na cięższych trasach. Więc tak naprawdę trasy i podłoże, po którym będziemy jeździć, też będzie definiowało bardzo mocno to, czy zdecydujemy się na H T, czy na rower typu full suspension. I tak naprawdę o-, ostatnia kwestia będzie, będziemy my tak naprawdę, czyli nasz skill, nasze preferencje, nasze umiejętności na rowerze, to wszystko będzie definiowało, czy na przykład no, możemy pokusić się na przykład na rower trailowy, e, hardtail i czy nasze kolana, nasze kostki gdzieś tam to wytrzymają tego typu jazdę, czy chcemy rzeczywiście naprawdę wyskilować się, żeby wsiadając już na rower full suspension, e, po prostu najzwyczajniej w świecie wymiatać. To wszystko zależy tak naprawdę od nas, więc nasze osobiste predyspozycje także będą takim bardzo ważnym czynnikiem w tym, czy wybierzemy rower H T czy F S. I słuchajcie, to by było tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i też mam nadzieję, że rzuciłem troszkę światła na ten temat, jeżeli ktoś w tym temacie jeszcze, e, jakoś specjalnie nie był. Dajcie znać, znać oczywiście, co myślicie o tym w komentarzach. E, jeżeli film się podobał, łapka w górę. Zapraszam także serdecznie na nasz kanał, także do subskrypcji. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mówił do Was Kuba. Trzymajcie się ciepło. Cześć.